Cześć! Możliwe, że już mnie znasz, a możliwe, że dopiero się poznamy. Jesteśmy zupełnie inne, ale łączy nas naprawdę wiele. Tak jak Ty, pragnę życia pełnego zdrowia, miłości, bezpieczeństwa i dobra. Możliwe, że już to dawno wiedziałaś, ale ja dopiero do tego dojrzałam. Dojrzałam dzięki Kamili Rowińskiej, która pojawiła się w moim życiu 3 lata temu. Nazywam się Dominika Waksmundzka i swoją historię opowiadam już drugi raz. W pierwszej edycji konkursu opowiedziałam, jak 3 lata temu Kamila pomogła mi odnaleźć w sobie kobiecą siłę. 3 lata temu musiałam zmierzyć się ze zdradą mojego byłego partnera, śmiercią mojego najukochańszego braciszka, a także ze stratą pracy. Te 3 tragedie spadły na mnie w 2018 roku, a podobno to ten 2020 miał być najgorszy. Życie to ciągła zmiana, a podobno jeśli nie lubi się zmian, nie lubi się życia. Ja postanowiłam pokochać swoje życie, nawet jeśli jest nieidealne. Gdybym patrzyła w przeszłość, mogłabym mieć depresję. Gdy patrzę w przyszłość, jestem niecierpliwa. A gdy patrzę w teraźniejszość, czuję, że żyję. I zdałam sobie sprawę, że moim największym sukcesem jest to, że dojrzałam. W procesie dojrzewania znalazłam swoją mentorkę, Kamilę Rowińską. To ona pokazała mi, jak budować życie odpowiedzialnie i zuchwale. Pokazała mi, czym jest niezależność i asertywność. Dzięki niej zrozumiałam, że zasługuję na sukces i że ta cała wiedza jest warta więcej niż milion. To był dla mnie przełomowy rok. Z wielu powodów, jednak wymienię te najważniejsze dla mnie. Zaczęłam dojrzewać jako kobieta. Zaakceptowałam, wybaczyłam, a nawet podziękowałam swojemu byłemu partnerowi za zdradę. Gdyby nie to, nie byłabym tak pewna siebie, nie znałabym swojej wartości, a przede wszystkim nie pozwoliłoby mi to kochać innej osoby, z którą teraz buduję związek.
Nie pozwoliłoby mi to szczerze pokochać siebie samej, swojej rodziny i ludzi, którzy mnie otaczają. Zaczęłam dojrzewać mentalnie. Nieoczekiwana śmierć mojego brata przewróciła moje życie i mojej rodziny do góry nogami. Pozostaję w żałobie, ale zdecydowałam się, aby podjąć próbę akceptacji tego, co się wydarzyło. Rozwój osobisty dał mi szeroką perspektywę na to, co się dzieje wokół mnie. Nieustannie czytając, szkoląc się i praktykując, dojrzewam każdego dnia na nowo. Zaczęłam dojrzewać zawodowo. Pełna ambicji i zapału w 2020 roku podjęłam decyzję o założeniu firmy Forma na lata. Jak się okazało, na 2 tygodnie przed światową pandemią. Stanęłam przed ogromnym wyzwaniem, ale w tamtym momencie wiedziałam, że jestem na tyle dojrzała, żeby stoczyć walkę o swoje marzenia. Przy pomocy Kamili i jej biznesowych materiałów zaczęłam ciężko pracować nad swoją marką. Rozpoczęłam prowadzenie treningów fitness online, z których od marca do grudnia wzięło udział ponad 400 osób. Rozpoczęłam prowadzenie zajęć fitness w plenerze, na których w przeciągu 4 miesięcy zarezerwowano ponad 1000 miejsc. Podjęłam decyzję o zmianie lokalizacji prowadzenia treningów personalnych i zajęć fitness z sieciówki na kameralny klub fitness. Zorganizowałam we wrześniu swój pierwszy obóz Forma na lata, w którym wzięło udział aż 40 osób. Mój team Forma na lata liczy aż 6 osób. Realizuję program Metamorfozy na lata, w którym bierze udział ponad 200 osób. A teraz, w związku z prowadzonym lockdownem, otworzyłam swój klub fitness online Forma na lata. Wiele osób gratulowało mi, że poradziłam sobie z lockdownem i że nawet on mi pomógł. Oni nie widzieli mojej ciężkiej pracy, wyrzeczeń, stresu, smutku. Oni widzieli tylko efekty. To tak jak ze sportowcami, którzy wygrywają złote medale. Widzimy, jak dobiegają do mety, odbierają nagrody i zdobywają pierwsze miejsca. I w życiu jest jak na olimpiadzie. Ludzie widzą twoje efekty i nie jest w tym nic złego. Trzeba do tego po prostu Dojrzeć. Zadałam sobie pytanie, na którym chcę stać podium. Przecież to ja rozdaję medale. I weszłam na najwyższe podium. I przyznałam sobie złoty medal. Ale wiem, że po tym skończonym biegu i po tej zwyciężonej olimpiadzie czeka mnie następna. I ponownie będę musiała obronić tytuł mistrza. Kamilo, dziękuję Ci za to, co robisz, za Twoją ciężką pracę, wyrzeczenia i za to, że realizujesz swoją misję życiową. Dzięki Tobie dojrzałam do tego, aby 2021 rok poświęcić na napisanie swojej pierwszej książki.